Witajcie, z tej strony VINCI Strange. Dzisiaj jest dwudziesty piąty, ile się... Tak, dzisiaj jest dwudziesty piąty, część druga dzisiejszego vlogu już po wizycie u psychiatry. Jakby to ująć, no nie do końca dobrze jest. Stałem skierowanie do szpitala psychiatrycznego na oddział dzienny. Już mi kiedyś to pani doktor proponowała, no ale ja nie chciałem, bo stwierdziłem, że, że to mnie zbyt przeraża. A teraz sam nie wiem, co o tym myśleć. Z jednej strony, no może mi tam pomogą, no a z drugiej strony dalej mam bardzo duże obawy z e, jechaniem tam. Nie wiem, z żoną troszkę rozmawiałem o tym. No i też żona sama nie wie, niby mnie tam zachęca, żebym może spróbował, może mi to pomoże, już tyle czasu e, powiedzmy się męczę. No ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem co, co będzie dalej. Nie chcę mówić tak ani nie. Um, muszę się przespać z tą decyzją. Kilka dni pomyśleć, zorientować się w ogóle, czy, czy są tak jakby od razu przyjęcia. No i z tego, co mi pani mówiła, to będzie no, tak jak lekcje w szkole, że rano przyjeżdżam, jestem tam ileś godzin i, i później wracam do domu, więc e, o tyle dobrze, bo jakbym miał jeszcze nocować, to już bym w ogóle zwariował. Nie wiem, nie wiem, co o tym sądzić. Na pewno dam znać, jaką decyzję podjąłem. Na razie jestem rozjechany jak ślimak, który został rozjechany czołgiem. No i teraz już wracam sobie powoli do domu. Byłem w LegoStore, kupiłem sobie kubeczek. Kubeczek, czyli takie coś. I tu się pakuje po prostu klocki luzem ze ścianki, takie jakie się chce. No i będę budował coś później z tego. No i taki, to jest mały kubeczek, kosztuje niby czterdzieści pięć złotych, ale ja wymieniłem sobie swoje punkty i zapłaciłem tylko trzy złote, więc całkiem spoko cena, co nie?
No i nie wiem, no jestem trochę przygnębiony, załamany tą decyzją. Tak jakby za bardzo nie ma wyjścia, bo jak co, pójdę za dwa tygodnie, to zostałem zwolnieni tylko na dwa tygodnie i co, pójdę za dwa tygodnie do lekarki i co powiem, a jednak wie pani co, nie pójdę. No już też załamywała ręce, mówi, no już nie wiem co z panem robić za bardzo. Ech, skoro jedna terapia w tygodniu i, i te leki, przez które i tak przebija się pana lęk, nie pomagają, to za bardzo nic prócz takiej dziennej opieki psychiatrycznej nie ma co robić, no. Nie wiem, no. Na pewno to będzie dzisiaj długa noc i ciężkie popołudnie, wieczór. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Myślę, że moich przemyśleń na dzień dzisiejszy wystarczy, więc e, to by było na tyle. Dziękuję, jeśli ktoś to oglądał.